Rozpoczynamy rysowanie modelu. Zaczynamy od narysowania osi o wysokości czterdzieści dziewięć przecinek siedem, z tego względu, że taka jest wysokość bryły. Ponieważ ma być to oś, to przenosimy tą linię do warstwy osie. U góry bryły jest walec o średnicy dwadzieścia dziewięć przecinek osiem, w związku z tym wprowadzamy sobie taką wartość jako średnica okręgu. Na dole mamy kołnierz o średnicy siedemdziesiąt osiem przecinek osiem, w związku z tym wprowadzimy taki okrąg, ale ten okrąg nie jest od samego dołu, tylko o pięć i trzy od dołu podniesiony. W związku z tym o takim przesunięciu rysujemy środek okręgu. Jak już mamy tak przygotowane punkty do wskazywania, możemy zacząć rysować krawędź, czyli rysujemy polilinią. Od środka okręgu wysokość kołnierza siedem przecinek siedem. Jest to jedyny wymiar, który na rysunku się nie pojawia, ponieważ jest to wymiar, który jest wynikowym wymiarem, a ponieważ musi być wymiar gabarytowy, natomiast zgodnie z zasadą wymiaru bezpośredniego musi być podany wymiar trzydzieści sześć i siedem oraz wymiar pięć i trzy. Na dole jest właśnie stożek o wysokości pięć i trzy, średnica dolna tego stożka dwadzieścia i kąt wierzchołkowy sześćdziesiąt. Możemy teraz usunąć sobie okręgi pomocnicze. Przygotowujemy teraz polilinię od strony widoku, tak aby była to jedna polilinia, czyli usuwamy zbędne fragmenty na, w tej chwili. Zbędne dlatego, że musimy utworzyć jedną polilinię jako cały obrys widoku, czyli do tych, do jednej polilinii dołączamy i jeszcze dwie pozostałe. W ten sposób utworzyliśmy jedną polilinię. Takie postępowanie jest tym podyktowane, że po stronie przekroju jest również taki sam zarys. Zaokrąglenie wykonaliśmy promieniem trzy, który był ustawiony, w związku z tym nie trzeba było żadnych parametrów zmieniać. Przy fazowaniu ustawiliśmy parametr jeden. Musimy wykonać dwie, dwa sfazowania i tak przygotowany zarys możemy odbić poleceniem lustro, ponieważ po stronie przekroju również jest taki sam zewnętrzny obrys tego modelu.
Po stronie widoku dorysowujemy brakujące krawędzie na zasadzie koniec prostopadle. No niestety wersja filmowa powoduje, że jest mocno spowolniony ruch kursora w AutoCadzie, ale jest to spowodowane tym, że działa program nagrywający. W normalnej wersji bez tego programu oczywiście ruch myszki jest płynny, trafianie w odpowiednie punkty jest zdecydowanie łatwiejsze. Na średnicy sześćdziesiąt dwa i osiem są rozstawione otwory w kołnierzu. W związku z tym musimy narysować oś na tej średnicy. Po narysowaniu linii cienkiej oczywiście przenosimy ją do warstwy osie. Robimy to od razu teraz z tego względu, że by nie mieć wątpliwości, jaką linię żeśmy narysowali. Jak już mamy punkt, w którym możemy się zaczepić, to dorysowujemy wywiercone otwory. Ponieważ wartość, jaką trzeba wprowadzić dla otworu fi dziesięć, jest wartość pięć jako połowa tego otworu, więc stosowanie zasady rysowania kółka mija się tu z celem, dlatego że cyferka jest bardzo prosta i prawdopodobieństwo pomyłki bardzo małe. W związku z tym nie widzę potrzeby, aby stosować tutaj jakieś dodatkowe udogodnienia. To samo dotyczy otworu u góry, który jest fi dwadzieścia, w związku z tym połowa tego otworu dziesięć, więc też będziemy to wykonywać bezpośrednio za pomocą funkcji śledzenia i do prostopadle. Natomiast już przy gwincie skorzystamy z okręgu z tego względu, że no, wartość wiertła, jakim należy wywiercić otwór pod gwintowanie gwintownikiem M czternaście, no, wynosi jedenaście przecinek dwa. Tu można by powiedzieć, że jest prawdopodobieństwo pomyłki przy dzieleniu i polecam zastosowanie metody kółka, która powoduje, że mamy pewność, że wprowadzimy daną dobrze. Natomiast już przy samym zarysie M czternaście, no to wystarczy, jak wprowadzimy to ze śledzenia, wartość siedem, bo tyle jest odsunięta linia zarysu gwintu. Teraz wykonamy jeszcze fazowanie u dołu otworu gwintowanego na wartość półtora. Dorysujemy brakujące krawędzie na dole od fazy i od samej dolnej płaszczyzny, zamykające otwór. Zabrakło nam jeszcze drugiej symetrycznej części otworu w kołnierzu, więc wykonamy to za pomocą lustra. No i w tej chwili praktycznie zarys już istnieje. Potrzeba tylko zaznaczyć, że po stronie przekroju jest zakreskowana część. Wybieramy wzór kreskowania A N S I trzydzieści jeden, dlatego że jest to symbol metalu. Tak się kreskuje części metalowe. Ponieważ jest jeden mały fragment przy otworze w kołnierzu, w którym jest bardzo mało kresek kreskujących, w związku z tym dopasowujemy sobie tak, aby ten najmniejszy zarys sprawiał wrażenie zakreskowania. No, skorzystaliśmy już z osi i wykorzystywaliśmy długość tych, tego całe, całego przedmiotu do rysowania zarysu, ale oś musi być wyciągnięta poza zarys, w związku z tym skorzystamy z funkcji przedłuż, aby być zgodnym z zasadami graficznego zapisu konstrukcji. W tej chwili już mamy praktycznie narysowany cały zarys. Pozostało nam tylko wprowadzenie wymiarów tej konstrukcji. Zaczynamy od najbliżej leżącego zarysu. Wymiaru jest nim gwint M czternaście. Do niego użyjemy poprzednio przygotowanego stylu gwinty przekrój, czyli takiego, w którym jesteśmy w stanie wskazać połowę wymiaru, a powinien się napisać cały. Kolejnym wymiarem jest wymiar średnicy przekrój, czyli wymiar otworu fi dwadzieścia. Jest to podobna zasada. Musimy tutaj ustawić też połowę wskazać, ale tak, żebyśmy mieli zgodnie z zasadami graficznego zapisu konstrukcji. No, pierwszy zarys był dziesięć od zarysu, kolejne po siedem, więc tutaj żeśmy wykorzystali śledzenie z kolei do ustawienia linii wymiarowej. Podobnie postąpimy ze średnicą fi dwadzieścia dziewięć osiem. Jest to średnica, która jest już wymiarowana jako pełna średnica, czyli skorzystamy ze stylu średnicę. To samo zrobimy dla dolnej średnicy stożka. No i ten zarys jako pierwszy od zarysu powinien być oddalony o dziesięć od zarysu.
Teraz poprawimy sobie jeszcze otwór, znaczy wymiarujemy otwór. No, u góry jest to fi sześć, no, ten jest oddalony o dziesięć od zarysu oczywiście, no ale to jest grupa otworów, w związku z tym, ponieważ nie tworzyliśmy e, styli wymiarowania e, do grupy otworów, z tego względu, że tych styli by było za dużo, więc wchodzimy w ten indywidualny wymiar i w nim wyszukujemy we właściwościach przedrostka i w tym przedrostku poprawiamy na zadaną ilość otworów. No oczywiście otwór fi dziesięć jest również tyle samo razy powtórzony na całej średnicy. W związku z tym możemy oczywiście powtórzyć to na zasadzie, tak jak poprzednio, że tworzymy, skorzystamy z, ze stylu średnicy i poprawimy w tym stylu, ale ponieważ mieliśmy już utworzone taką, taki poprawiony wymiar, to go sobie tylko skopiowaliśmy i dopasowaliśmy do, znaczy wskazaliśmy otwór, który był wykonany jako pogłębiony. No, nie było tutaj możliwości ustawienia tego wymiaru linii wymiarowej od zarysu o dziesięć, więc zastosujemy sztuczkę z kółkiem, który pozwoli nam precyzyjnie zlokalizować linię wymiarową. Jak już mamy zwymiarowane te średnice, to możemy sobie przejść teraz do wymiarowania stylem polskim. Są to wymiary, które są liniowe, czyli głębokość podwiercenia w, w kołnierzu. Tu skorzystamy z kolei, żeby dobrze to precyzyjnie odsunąć od zarysu, od punktu środkowego linii i ze śledzenia odsuwamy o dziesięć. Czyli mamy znowu spełniony warunek, że wymiar ma być dziesięć od zarysu. Z kolei z drugiej strony możemy zwymiarować pierwsze przetoczenie i tutaj możemy od dziesięć, ale ponieważ to możemy zgrupować w kolejne wymiary, czyli teraz możemy skorzystać z funkcji od bazy i w ten sposób możemy zwymiarować wymiar czterdzieści dziewięć przecinek siedem gabarytowy, który automatycznie ustawił się w odległości, która była zaprogramowana w stylu wymiarowania. Wysokość stożka pięć i trzy po prostu zgramy z wymiarem trzydzieści sześć i siedem, tak żeby to było równo ustawione.
Kierunek wskazywania, proszę zwrócić uwagę, zarówno jak przy fazach, jak i przy pięć i trzy, to tekst wymiarowy jest wypisywany przy drugim wskazaniu. W związku z tym od razu możemy zadecydować, w którą stronę zostanie napisany tekst. No, przy fazie jeden dla kołnierza, no tutaj za bardzo miejsca nie miał, w związku z tym troszeczkę złamiemy zasadę tą od dziesięć od zarysu, no ale faza z reguły jest taką konstrukcją, która jest właściwie używana do tego, żeby stępić krawędzie. Nie jest to zbyt istotny wymiar, więc możemy sobie pozwolić na lekkie przekroczenie zasad. Głęboko, pogłębienie otworu fi dwadzieścia no, jest oddalone o jedenaście, z tego względu, że jako drugi punkt był, był wskazywany krawędź od fazy, która jest cofnięta o jeden. Aby wymiar był o dziesięć odsunięty, no to musimy zastosować odległość jedenaście. Z kolei wymiar średnicy rozstawienia otworów zabazujemy od średnicy fi dwadzieścia, co nam zapewni no, w jakiś sposób równomierne rozstawienie. Nie można było zachować tutaj odległości siedem z tego względu, że przeszkadza wymiar fazy półtora. No ale dalej już możemy sobie to y, zgrać z następnym wymiarem średnica. Już możemy tamten ten wymiar gabarytowy siedemdziesiąt osiem osiem średnica ustawić w odległości siedem od wymiaru fi sześćdziesiąt dwa i osiem. No, pozostało nam jeszcze do zwymiarowania promień i kąt. Dla promienia stworzyliśmy specjalny styl. Przypominam, że jest to styl stosowany dla małych promieni, czyli zawsze tam, gdzie nie ma miejsca na standardowe miejsce. I tu żeśmy sobie zarządzili, jak ma wyglądać ten styl, ten wymiar, gdy właśnie wskazujemy zbyt małe promienie. No i jest to zgodne z zasadami graficznego zapisu konstrukcji. W przypadku kąta skorzystamy z normalnego stylu Polski, ale ponieważ jest troszeczkę miejsca na tle zarysu, no to a nie zaciemni to całości zarysu, to spowoduje, że wybierzemy miejsce, gdzie da się to jakoś ustawić czytelnie. Ponieważ Wymiar trzy razy fi dziesięć był troszeczkę przekreślony przez linię pomocniczą od wymiaru siedemdziesiąt osiem osiem, no to musieliśmy go przesunąć. I na tym właściwie można powiedzieć, że został model całkowicie narysowany. Pozostały nam pewne sprawy porządkowe, mianowicie chodzi o to, żebyśmy ustawili to symetrycznie, tak żeby miejsce zarysowane, czyli najniższy punkt, najbardziej oddalony w prawo punkt, wyznacza nam jeden róg prostokąta, który będzie nam wyznaczał cały zarysowany obszar. Z drugiej strony z kolei kończy nam się ten zarysowany obszar liczbami od wymiarów, więc musimy się znaleźć górę tego tekstu. Góra tekstu no, będzie możliwa do znalezienia przez to, że my wiemy, że ustawiliśmy tekst o wysokości dwa i pół do wymiarowania, a przy wymiarowaniu automatycznie punkt bazowy jest środkiem tego tekstu. W związku z tym, jak się zabazujemy na punkcie bazowym tekstu od wymiaru, odsuniemy się o jeden dwadzieścia pięć, no to będziemy mieli górę tekstu. W ten sposób uzyskaliśmy zarys zarysowany. Jak narysujemy linię przekątną tego prostokąta, to teraz, jeżeli cały zarysowany obszar, środek tej przekątnej, przesuniemy tak, że trafi w środek przekątnej, która jest obszarem do rysowania, no to wtedy mamy już w pełni symetrycznie ustawiony nasz model w stosunku do ramki. Możemy to sobie zweryfikować, stawiając wymiary, który wyraźnie nam wskazuje, że z lewej i z prawej strony jest taki sam wymiar. Oczywiście dla, tylko dla porządku sprawdzimy jeszcze, jak to jest między górą i dołem. No, ale ponieważ korzystaliśmy z zasady, że przekątna, środek przekątnej trafiał w środek przekątnej, no to jest oczywiste, że ten wymiar również musi się zgadzać. W tej chwili sobie wyłączymy warstwę pomocniczą i mamy już czysty rysunek, który jest ustawiony w pełni symetrycznie. Czyli no, tak jak to w tym przedmiocie jest pożądane. Pozostała nam jeszcze do zmiany data, czyli wchodzimy w edycję daty, która jest przygotowana w szablonie. Poprawiamy, kończymy i w ten sposób już możemy powiedzieć, że mamy w pełni skończony nasz model. I jest gotowy do wydruku. Chciałbym jeszcze tylko zwrócić uwagę na to, że model tak naprawdę można wykonać troszkę szybciej, z tego względu, że tu był problem z samym komputerem i działał on no, wolniej, było widać pewne przeskoki myszki i trudności z trafieniem w dany punkt. Natomiast na normalnym ekranie, na normalnym używaniu nie ma tego problemu. AutoCAD pracuje płynnie i łatwo można trafiać w te punkty. Dziękuję za uwagę.